Jedne z najbardziej pamiętnych słów, które Jan Paweł drugi skierował do rodzin. Rodzino, stań się tym, czym jesteś. Żebyśmy my jako rodzina mogli się stać tym, czym jesteśmy, każdy z nas musi wrócić do korzeni. Musimy wrócić do naszej prawdziwej tożsamości. To, czego potrzebujemy, to tego doświadczenia, że jestem kochany, że jestem dzieckiem Pana Boga, że jestem dziedzicem Królestwa, że jestem przyjmowany i y, y, akceptowany z miłością. To wszystko czeka i jest nam y, y, ofiarowane w sakramencie chrztu. I dlatego jest tak bardzo ważne, żebyśmy wrócili do korzeni, żebyśmy dokopali się do wód chrztu, żebyśmy rozpakowali ten skarb, żeby chrześcijaństwo i wiara, którą odziedziczyliśmy, stała się naszym wyborem. Tam jest właśnie nasza prawdziwa tożsamość i dzięki powrotowi do korzeni rodzina nasza może stać się w pełni piękną, w pełni łaski, w pełni tej tajemnicy, jaką zawarł Bóg właśnie w tym, czym jest i ma być rodzina. Zapraszam Was, kochani, do powrotu do korzeni.
Czy pamiętasz swój chrzest?
Nie pamiętam swojego chrztu, nie pamiętam, pamiętam go ze zdjęć. Dość często do niego wracałam, bo mieliśmy taką praktykę rodzinną, że oglądaliśmy sobie zdjęcia. Ale pamiętam, pamiętam moment, kiedy uświadomiłam sobie to, że jestem ochrzczona. Bo to nie przyszło od razu. To właściwie przyszło dość późno w moim życiu.
Całkiem niedawno, tak naprawdę.
Całkiem niedawno. Mhm.
No to u mnie podobnie, bo to faktycznie w chwili nawrócenia odkryliśmy w ogóle, do czego my jesteśmy w tym chrzcie zaproszeni i, i o co w ogóle chodzi w, w chrzcie. My mamy takie doświadczenie, czasem zdarza nam się mówić ludziom, żeby przyjęli chrzest. No i wtedy ktoś się może zdziwić, bo mówi, jak mam drugi raz nie mogę przyjmować chrztu, tak?
Przecież już przyjąłem, przyjęłam.
Jakby otrzymałem znamię, ono jest niezamazywalne i ono jest już na wieczność. Jak to zrobić? Tymczasem chodzi o taką trochę grę słów, że my po prostu nie żyjemy w, w tej tożsamości, w której powinniśmy żyć, bo właśnie nie, przyjmujemy, nie przyjmujemy chrztu, nie przyjmujemy to, co z tego chrztu wynika. I myślę, że to są, stąd się biorą nasze takie problemy w, w wierze, problemy w, w miłości, w nadziei, w ogóle w życiu, że właśnie nie żyjemy w tej tożsamości, nie jesteśmy tym, kim rzeczywiście jesteśmy.
No, my się dokopywaliśmy właśnie do tej naszej tożsamości, do naszego pyta- do tego pytania, które powinniśmy zadawać sobie tak naprawdę od urodzenia właśnie, nie? Kim jestem, wtedy, kiedy się nawróciliśmy, kiedy dokonała się zmiana myślenia w naszym życiu.
Mhm.
Wtedy dopiero właśnie świadomie przyjęliśmy to, czym zostaliśmy obdarowani, tak? Jako niemowlęta tak naprawdę.
Mhm. To jest w ogóle ciekawe to słowo chrzest, czyli z greki baptizma, czyli zanurzenie de facto. Bóg chce nas zanurzyć w sobie, chce nas zanurzyć w Chrystusie, zanurzyć, utopić tak naprawdę. My się wzbraniamy, my nie chcemy właśnie przyjąć tego chrztu, bo to się wiąże z utratą kontroli niejako. My lubimy wszystko kontrolować, a właśnie Bóg nas zaprasza do takiej miłości, która nie zna miary. Tak? Jedyną miarą miłości jest miłość bez miary i dlatego my się wzbraniamy. I dlatego to nasze życie nie jest tym, czym być może. I myślę, że zaczynamy ten czas właśnie rekolekcji, żeby kolejny raz, kolejny raz przypomnieć sobie, kim my jesteśmy. I, i gdy się okaże, że za, za te trzydzieści dni, trzydzieści trzy dni, a może wcześniej, uda nam się dokopać do tych wód chrztu, a właśnie co jest celem rekolekcji? No spowiedź. Tak czy nie? Jesteśmy katolikami czy nie? I jeśli dokopiemy się właśnie przez ten sakrament, kiedy jakby otworzymy serce, żeby Bóg zadziałał właśnie przez ten sakrament,
Za te trzydzieści trzy dni, albo daj Boże, jeszcze wcześniej.
no właśnie, jeśli się to uda, no to będziemy śpiewać wszyscy Gloria.
<laughs> Tak, chwała Panu.
Nazywam się Adrian Pakuła, jestem mężem Dagmary i ojcem ponad dwuipółletniej Marii Hiacynty. Dla mnie, jako dla mężczyzny, to jest jedno z najważniejszych doświadczeń mojego życia, doświadczenie miłości Boga Ojca, ale właśnie tej, Boga jako Ojca. I mam takie dwa doświadczenia. Jedno to było takie doświadczenie, kiedy przez sześć miesięcy byłem w stanie krytycznym, to znaczy kiedy byłem już jedną nogą na drugim świecie. To był czas totalnego załamania się mojego zdrowia fizycznego i psychicznego. To było coś, czego bym nigdy nikomu nie życzył, co pokazało mi cierpienie, którego sobie nawet nigdy nie wyobrażałem. To była rozpacz, ciemność. To było coś, co wydawało mi się, że to jest piekłem na ziemi. I w tym czasie tym, co mnie z tego wyprowadziło, wyciągnęło, była modlitwa osoby nade mną, która powiedziała: Bóg mówi do ciebie, jesteś mój. I te słowa, jesteś mój, usłyszane właśnie i to, że uwierzyłem, że to Bóg właśnie mówi to do mnie, te słowa jesteś mój mnie uzdrowiły, uwolniły i ocaliły. I potem w kazaniu jednego z biskupów usłyszałem, że słowa, że podczas każdego sakramentu chrztu Bóg mówi do człowieka, jesteś mój. Jesteś mój, mówi do każdego chłopca, jesteś moja do każdej dziewczynki. I to jest coś, co jest uniwersalne, co każdy z nas może odkryć. Jestem przekonany, ta moc tych słów, jesteś mój, jesteś moja, to jest coś, co każdy może odkryć. Tym bardzo chciałbym się podzielić właśnie z każdym mężem, z każdą żoną, bo to jest coś, czego życzyłbym każdemu, żeby odkryć tą miłość ojcowską. I drugą taką łaską było to, kiedy w Słowie Bożym takie słowa jakby zostały mi przekazane, jakoś je odbierałem, że one są do mnie, kiedy Bóg wypowiada, spełnisz wszystkie moje pragnienia. To był czas, kiedy zamierzałem podjąć pewne wyzwania, pewne rzeczy i zostało mi właśnie polecone w spowiedzi świętej, żeby po prostu przeczytać Słowo Boże i poszukać tam światła. I właśnie te słowa spełnisz moje pragnienia. Poczułem się, jakby Bóg położył rękę mi na ramieniu i powiedział, słuchaj, znam Cię, wiem, jakie masz słabości, lęki, wiem, co przeżyłeś, jakie masz, jaką masz historię dzieciństwa, znam wszystkie Twoje grzechy i ja Ci mówię, spełnisz moje pra- pragnienia, dasz radę, zrobisz to. I to są słowa, które usłyszałem siedem lat temu, które do dzisiaj dają mi takiego potężnego kopa, które są źródłem mojej wiary, energii. Cały czas czuję tą rękę Pana Boga na ramieniu i te słowa spełnisz wszystkie moje pragnienia, dasz radę, zrobisz to. I tego życzę każdemu właśnie, żeby odkryć w Bogu kogoś, kto cię nie, niesamowicie bezwarunkowo kocha i kto liczy na ciebie, wierzy i wie, że poradzisz sobie z tym, co masz do, do zrobienia.
Niech Pan Jezus będzie pochwalony.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy wszystkich. Nazywamy się Czechyrowie, Agnieszka i Łukasz. I mówiono nam, żeby koniecznie powiedzieć o stażu małżeńskim zaraz na początku, bo wydaje się, że mówią do was dzieciaki. A chyba nie takie dzieciaki.
No, niestety nie aż tak. <laughs> jedenaście lat jesteśmy po, po ślubie. I mamy, i mamy czworo dzieci tutaj z nami.
A taki, o, taki oddech wzięłaś jedenaście lat po ślubie.
Stacza bój o <laughs> czworo dzieci.
Tak, ale jedno już, jedno jest już, słuchajcie, zaparkowało tam, gdzie trzeba, także nie nasz sukces, ale, ale go sobie trochę przypisujemy, żeby się podnieść na duchu. Mamy jednego dzieciaczka w niebie.
Czworo siedzi teraz grzecznie, mamy nadzieję, w pokoju, a jedno w niebie.
Mam nadzieję, że nie w jednym pokoju, Łukasz.
Nie? dwanaście lat temu prowadziliśmy razem audycję radiową i od tego czasu nie robiliśmy niczego takiego dużego wspólnie, więc jesteśmy trochę zestresowani, ale trzeba powiedzieć, że te naście lat temu spotykaliśmy się w takiej, w takiej konfiguracji.
Tak, bardzo.
Tylko dlatego się spotyka, spotykaliśmy w takiej konfiguracji, ponieważ Agnieszka mi się bardzo podobała, a to była jedyna możliwość, żeby gdzieś ją poznać. Kolega mi powiedział, dostań się do radia, ona tam działa, może się uda. Jak widać. Mówimy dzisiaj o tym, jak wygląda nasza wiara, nasza relacja z Bogiem. I to nie jest takie proste, bo niby pochodzimy z domów katolickich, jesteśmy ochrzczeni, dostaliśmy ten pakiet od swojej rodziny, startowy, ale ten startowy, jak dobrze wiecie, nie wystarcza.
Znaczy weryfikujemy swoją wiarę, nie? Nagle jest taki moment, kiedy trzeba sobie zadać pytanie. Ty, ty mówiłeś mi o tym, że, że tak miałeś. Że y, zadałeś sobie pytanie, y, dlaczego ty w ogóle chodzisz do kościoła? Y, czy to nie jest hipokryzja z twojej strony, nie?
Tak, tak. Bo po, po jakimś czasie, kiedy chodzisz, bo po prostu trzeba pójść i nic dalej, no to, no to myślisz sobie, no ale, to, ale po, po co ja tam idę, nie? Po co w, w tę niedzielę, tę godzinę gospodaruję na to, żeby pójść do kościoła? I to był taki czas trudny w moim życiu.
I to był czas już po naszym ślubie.
Tak, to już był czas po naszym ślubie. I człowiek nazywa się katolikiem, chrześcijaninem, wierzącym i tak dalej, a w głowie ma mnóstwo pytań, nie? Czy mam jakąkolwiek relację z Bogiem? Dodatkowo był to bardzo trudny czas, bo od lat piętnastu zmagałem się z uzależnieniem od, od pornografii i to wszystko, wszystko się skumulowało. I na, na, na wszystkie sposoby potrafiłem, na różne sposoby starałem się z tym uporać i nie potrafiłem tego zrobić. I nadszedł dzień, kiedy po jednej spowiedzi Pan Bóg mnie z tego uwolnił. Czyli okazało się, że po drugiej stronie jest żywy Bóg, że jest ktoś, kto może to zabrać w jednej sekundzie. I to jest moment zwrotny, nie? Mówi się, że, że jesteśmy nawróceni, nawracamy się cały czas, ale ten moment zwrotny, moment przełomowy, to wydaje mi się, że to właśnie to. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że po drugiej stronie jest żywa osoba. I od tego momentu chyba cała nasza rodzina.
Pociągnąłeś za sobą.
Tak, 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 tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, jak ty na to patrzysz.
Tak, też, też myślę, że to był taki moment dla mnie żywego nawrócenia właśnie, wespół, zespół z Łukaszem. <laughs> Ja też pochodzę z praktykującej rodziny, tak myślę na to teraz bardziej patrzę dzisiaj. I, i głównie z domu wyniosłam rytuały, takie obrzędy religijne, udział w nich i, i w zasadzie taki właśnie miało to być taką podstawą do, do oceny, czy jestem dobrym katolikiem, czy nie. Też modlitwa, ale to o tym będziemy, myślę, mówić trochę później.
Tak, tak, tak.
Ale ona też spowodowała to, że, że w ogóle nie miałam poczucia, że, że Pan Bóg to jest w ogóle jakaś osoba, z którą wchodzi się w relację, jeszcze w ogóle indywidualną, to już w ogóle kosmos jakiś. Raczej, raczej miałam takie przeświadczenie, że no chodzę do tego kościoła i, i, i zadawałam sobie pytanie, czy to jest dobre, czy nie, czy ta wiara, religia jest dobra, czy nie, co ona wnosi. I generalnie tak gdzieś przez jakąś tam drogę poszukiwania też na gruncie filozofii, metafizyki, różnych właśnie myślicieli, próbowałam sobie gdzieś tam to w głowie poukładać. Wyszło mi, że tak, że, że, że to jest jednak coś tam wartościowego, tak. I, i, i myślałam, że, że jak chodzę właśnie w niedzielę do kościoła, w zasadzie to nawet nie w każdą chodziliśmy wtedy, nie? Niedzielę do kościoła, tak.
No to później już zaczynało być coraz gorzej z tym, nie?
Tak, tak, tak. Po prostu zupełnie jakby no, no nie żyło w nas to, ta wiara w nas nie żyła, więc, więc jakby no to miało też swoje skutki. No i doszliśmy do takiego momentu z Łukaszem, gdzie Pan Bóg wszystko powywracał w naszym życiu. I odkryliśmy w ogóle, że On jest osobą, że On jest w ogóle rewelacyjny, że On chce ze mną indywidualną jakąś relację nawiązać, z Łukaszem indywidualną i w ogóle z nami obojgiem i, i w ogóle po prostu to życie z Nim może być jakieś bardzo ciekawe i, i, i w ogóle opierające się właśnie na, no, na, na, na żywym kontakcie, można tak powiedzieć, nie? No. Tak to właśnie u nas było.
Jesteśmy w drodze. O kilku etapach tej drogi już Wam opowiedzieliśmy. Kilka następnych na pewno usłyszycie w kolejnych odcinkach.
Lidka i Irek. Jesteśmy małżeństwem od ponad dwudziestu lat. Jesteśmy rodzica, rodzicami ośmiorga dzieci, z czego tylko czwórkę dane jest nam wychowywać. Dzisiaj rozpoczynamy przygodę z rekolekcjami Rodzina trzydzieści trzy. Jesteśmy dziećmi Boga, kochającego tatusia.
Myśląc o Panu Bogu, wracam do czasów mojego dzieciństwa i właściwie utożsamiam, bo chyba tak było na, od samego początku, jako dziecko utożsamiałam Boga Ojca z moim Ojcem. Miałam to wielkie szczęście, że mój tata był człowiekiem, jest człowiekiem O wielkiej łagodności i mogę dziś powiedzieć, że nigdy nie zostałam przez niego w żaden sposób skrzywdzona. Zawsze był łagodny, czuły, delikatny, opiekuńczy. Czułam się jego ukochaną córką, chociaż myślę, że wszystkie córki się tak czuły, że są ukochanymi córkami swojego taty. Kiedyś na rekolekcjach wylosowałam pewien cytat, <clears throat> do którego tak mocno przylgnęłam. Jesteś moją drogocenną perłą. I myślę, że każda dziewczyna, każda kobieta powinna sobie zdać sprawę z tego, że tak jest, że Bóg Ojciec kocha nas bezwarunkowo, że jest naszym Ojcem, który przyjmuje nas takim, jakim jesteśmy.
Księże Marcinie, jak to jest, że czasem przez całe życie nie potrafimy rozpakować tego takiego cennego skarbu, który dostajemy w pakiecie z Chrztem Świętym? Mamy to, zostaliśmy ochrzczeni, ale wydaje się, że, że nie potrafimy z tego skorzystać. Jak to się dzieje? Jak to możliwe?
To jest to taka ciekawa koncepcja z tym, z tym prezentem. Też wiele razy słyszałem w kościele w czasie różnych kazań księży, którzy mówią o tym, że właśnie można żyć całe życie z nierozpakowanym prezentem. Nie? No można być ochrzczonym, ale tak naprawdę nie korzystać jakoś z bogactwa chrztu. Nie? No i pytanie, jak to jest? Myślę, że lepiej pozwoli nam to jakoś zrozumieć biblijny obraz, bo kiedy Chrystus był chrzczony, zanurzał się cały pod wodę. Nie? Jan Chrzciciel to tak naprawdę można przetłumaczyć Jan Zanurzyciel. Chrzest to jest jakby rzeczywistość zanurzenia. Zanurzam się w jakąś rzeczywistość i w niej już żyję. Nie? Żyję pod wodą. Nie? Kiedy wchodzisz pod wodę, tam świat wygląda zupełnie inaczej. Nie? I rzeczywistość chrztu to jest rzeczywistość zanurzenia w życie Boga. Otrzymujemy nową naturę w tym momencie. Nie jesteśmy już tylko ludźmi, ale otrzymujemy naturę dzieci Bożych. Nie chodzi tylko o to, co my mamy robić w takim kluczu moralnym. Nie chodzi o to, co my mamy zmieniać w naszym myśleniu, postępowaniu, ale zmienia się nasza tożsamość, zmienia się nasza natura w momencie chrztu.
Mhm.
Nie?
Czyli to się dzieje poza nami trochę, tak? Można powiedzieć? Bo chodzi o to, na ile świadomie musimy w tym uczestniczyć, no bo jako dzieci zostajemy najczęściej ochrzczeni. I teraz na ile to działa, mimo tego, że możemy z tego nieumiejętnie korzystać, a na ile właśnie my musimy sobie ten pakiet rozpakować.
Tak. Z jednej strony działa niezależnie od tego, jak z tym współpracujemy, bo tak właśnie działają sakramenty.
W teologii się mówi o takim określeniu ex opere operato, czyli niezależnie od tego, co, jaką kondycję moralną ma na przykład przyjmujący, Bóg działa. To jest obiektywne działanie Boga, niezależnie od, od wiary tego człowieka, nie? Niezależnie od tego, czy ta wiara jest taka, czy jest taka, nie? Bóg działa. Nie? Natomiast jest też taka przestrzeń odpowiedzi człowieka. Nie? Najpierw jest działanie Boga, a później człowiek odpowiada na to działanie Boga. Nie? No i po pierwsze, żebym mógł przyjąć działanie Boga, to potrzebuję to dobrze rozumieć, czym jest chrzest, nie? Że to jest rzeczywistość zanurzenia, poruszania się w trochę innym wymiarze. Mam inne odniesienia. Nie? Pamiętam, jak pierwszy raz, kiedy uczyłem się pływać i kiedy pierwszy raz zanurkowałem, to pierwsza moja myśl była taka, to jest zupełnie inny świat, nie? No i to jest coś takiego, wchodzisz w doświadczenie chrztu i to jest zupełnie inny styl życia, nie?
To dlaczego są ludzie, którzy są zanurzeni w chrzcie, a mimo to się zdarza, że występują wręcz z Kościoła, nie? Skoro i tak, niezależnie od nich ta łaska działa, to dlaczego tak się dzieje? Można by powiedzieć, no nie powinno tak być, bo, bo ten chrzest powinien ich jednak tam gdzieś bardziej przytrzymać, nie?
Tak.
W, w sercu Kościoła.
Tak. Łaska otwiera człowieka na, na działanie Boże, ale nie determinuje go. Jest wolna decyzja człowieka.
Nie ogranicza jego wolności.
To znaczy tak, mhm, tak. Czyli przyjmując chrzest, ja sam świadomie podejmuję, podejmuję każdego dnia decyzję, chcę żyć w zanurzeniu.
Albo podejmuje inną decyzję.
Tak. No i jeżeli się wynurzam, to zaczynam odnosić się do rzeczywistości i zaczynam przeżywać siebie w innych kategoriach, już nie zanurzenia. Nie?